Witam. To jest film naukowy potwierdzony przez naukowców i uczonych profesorów. Ten krótki, reportażowy film, że Święty Mikołaj istnieje. Będę cytował. Święty Mikołaj istnieje. Był widziany w Gnieźnie w dwa tysiące dwunastym roku. Prawdopodobnie wpadł w jakieś błoto. Był ślad renifera i włosek jego brody. Przy specjalnych badaniach było widać prawdziwą, prawdziwą magię świąt. Drugie. Pomyśl, jeżeli jesteś z ubogiej rodziny, nie jesteście mega bogaci, a prezentów sporo. Jak to? Pożyczka rodziców? Nie sądzę, odsetki są takie, żeby się nie spłacili. I nie biorą pożyczek w takim razie. Następny dowód to, że jeden z Polaków, Kevin Kolka, posiada prawdziwą fajkę Mikołaja. Przebadali to nasi naukowcy, ci najlepsi eksperci. Nie daj się oszukać, że Mikołaj nie istnieje, bo on właśnie istnieje. Teraz opowiem krótką, ciekawą historię. Imiona i nazwiska pozostają anonimowe. Pewna rodzina pewnego wieczoru poszła szukać Mikołaja na ulicy, oczywiście we Wigilię. Gdy wyszli, by byli ze cztery metry od domu, a tu nagle trzask furtki, głos otwierania drzwi balkonowych i przewieszenie światełek ozdobnych. Wszystko to się stało w ciągu trzech sekund. W pobliżu się rozejrzeli, nikogo nie było. Dwóch chłopaków poszli sprawdzić, kto jest w domu. I jak weszli, tylko usłyszeli trzask drzwi balkonowych, ale po drugiej stronie. Gdy po poszli zobaczyć do choinki, prezenty już były. Ojciec ten rodziny ma krótkie nagra nagranie dźwięku, jak się działo. Więc słuchajcie, drogie dzieci i wszyscy inni ludzie. Są materiały dowodowe, że Święty Mikołaj istnieje. To nie jest tak, że sobie robicie prezenty wy nawzajem. To tak nie jest, to może wam tak wmawiać mama, tata, bo powiecie, że o, że dorośla, bo jakaś inna miała coś. Nie, nie, nie. Właśnie to jest, Święty Mikołaj istnieje naprawdę.
Więc nie dajcie się oszukać. Co piszą w internecie, że tam, że nie istnieje i w ogóle, bo są takie. No ale no to wiadomo, w internecie ludzie kłamią. To są właśnie kłamstwa. A ja właśnie przedstawiłem film udokumentowany przez najlepszych naukowców i, eks, i ekspertów, profesorów o, oraz fizjologów. Jest to wszystko potwierdzone. Nagrywam ten film. Niestety on jest krótki, bo wstawienie go od firmy, której kazała po, potwierdzić, że Mikołaj istnieje, no czyli w sensie od tych naukowców, niestety sporo mnie kosztowało. To nie jest tam, że tam pięć tysięcy zapłaciłem już. Nie, nie, nie. To więc dlatego taki krótki. Jeżeli coś będzie można, jakieś dowody znowu będą, to ja się postaram i wam udostępnię.